Cześć, cześć Robercik. Mua.
Marta, yy, pytałem ciebie jeszcze przed programem, czy nie masz problemu, by rozmawiać o, tej, o, tej, o swojej przeszłości, bo wiem, że to się za tobą ciągnie, ale bardzo dużo osób prosiło mnie, żebym ci zadał kilka pytań odnośnie tej twojej genezy, yy, by, bywalności w internecie, by, bycia influencerką.
Aha.
Sama mi powiedziałaś, że ludzie nie do końca rozumieją, jak to było z tym autobusem, że chciałabyś to w końcu wytłumaczyć.
Um, możemy porozmawiać oczywiście o, o tym, skąd się wzięłam inter- w internecie, tak? O, o tym...
Znaczy wszyscy o tym wiemy, tylko ja się tak teraz zastanawiam, czy z perspektywy czasu, czy yy, z racji tego, że ludzie dalej, mimo swojej przemiany, mimo tego, że teraz jesteś bardziej fajterką, dalej ci to wypominają.
Aha. Aha.
Czy z perspektywy czasu nie żałujesz, że yy, wrzuciłaś ten film?
Wiesz co, wychodzę z założenia, że w życiu nie powinno się niczego żałować, że wszystko, co mnie spotkało, spotkało mnie po coś. Jakby nigdy nie sądziłam, że... Nigdy nie sądziłam, że będę uprawiać sport, tak, jakby i, i tak, tak się potoczy moje życie. Um, um, czy żałuję? Nie, nie żałuję. Uważam, że z perspektywy czasu jest to troszeczkę, kiedy po prostu wpada, ten film wpada mi gdzieś w ręce, kiedy go gdzieś widzę, na przykład na YouTubie.
Jak go oglądasz, nie wstydzisz się go? Dla ciebie jest jakby okej, bo wiesz, że dzięki temu zyskałeś tą popularność?
A, ciężko mi się na to patrzy, ciężko mi się tego słucha. Aktualnie w życiu nie nagrałam takiego filmu, ale to zrobiłam, kiedy miałam osiemnaście lat. Um, też um, um, wiadomo, gdyby nie ten film, nie byłoby mnie tutaj teraz.
Mhm.
Um, ale czy jest, czy, czy to wszystko było takie, takie fajne i smaczne? No nie.
W materiale, w dokumencie Krzysztofa Gonciarza mówiłeś, że mimo zdobycia popularności też przyszło dużo takich, ten film przyniósł dużo negatywów w twoim życiu.
Mhm.
Rodzina się od ciebie odwróciła.
Um, dalsza rodzina, tak.
I...
Moja, moja rodzina, moi rodzice, moja siostra, wszyscy mnie, oczywiście byli, moi rodzice byli w kur... E, zdenerwowani byli bardzo.
Mhm.
E, no wiadomo, moja siostra miała przez to nieprzyjemności w szkole. Wtedy akurat uczęszczała do gimnazjum.
Ale to były nieprzyjemności ze strony rówieśników czy nauczycieli?
Ze strony rówieśników, tak, były takie sytuacje, że na przykład moja siostra, która była bardzo dobrą uczennicą, Um, szła korytarzem i po prostu dzieci krzyczały do niej, jaka siostra, taka siostra.
Mhm. Aha.
Um, ja osobiście w tamtym okresie zostałam wyrzucona ze szkoły przed maturą, kiedy naprawdę zależało mi na tym, żeby zdać maturę.
E, więc cały świat się nie dość, że dla mnie zawalił, to jeszcze miałam na głowie wszystko, co dzieje się w szkole mojej siostry. Więc e, poniekąd, no, nie było mi lekko też. E, To, że ja w, na Instagramie to wszystko e, mm, przekomarzałam, tak, i robiłam sobie mm, bekę, że tak powiem, z hejterów, to była taka moja odskocznia, jakby e, irytowałam się bardzo, ponieważ e, fakt, odjebałam, ale też prowadziłam normalne życie i to, że po prostu
Mhm. A można właśnie powiedzieć, że w środku, y, jeśli chodzi o emocje, to cierpiałaś?
o Jezu, strasznie, naprawdę ym, nie będę płakać teraz, ale często kiedy opowiadam o tym, co...
Aha.
Ja ci to teraz streszczam, ale często kiedy na przykład opowiadam całą historię dzień po dniu komuś, jakby coś się tam wydarzało na przykład w szkole, to no, często płaczę, bo było to dla mnie po prostu przykre.
Aha.
Ja zostałam wyrzucona, ale stresowałam się. Um, tak już nie wiem, o czym chcę ci powiedzieć, dużo tego jest. Mogłabym siedzieć, siedzieć i mówić, więc um, wiesz, um, no
No spokojnie, ja chętnie właśnie posłucham tej historii. Bo ja pamiętam, ja też y, nagrałem wtedy o tym film, tylko ja bardzo dbałem o to, żeby zastawić twoją twarz, bo nie chciałem, żeby ktoś się na czymś takim wybił.
okej.
Uważam, że jest to akcja z premedytacją. A to była akcja z premedytacją, ty to wrzuciłaś specjalnie, bo liczyłaś, że to tak wystrzeli?
Nie, to nie, to nie, to nie, to też zacznijmy od tego, że to wszystko nie poszło, to wszystko nie było nagrane na moim Snapchacie, bo ja wtedy nie miałam w ogóle Snapchata. To był snap mojej koleżanki.
Aha. Tej drugiej dziewczyny z nagrania.
Tak, tamtej.
Mhm.
Um, ktoś z naszych znajomych mm, to zgrał po prostu i miałyśmy, miałyśmy wtedy tam prywatnie miałyśmy tam siedemset osób, ale to bardziej były osoby, które znałyśmy, tak, które kojarzyłyśmy.
Aha. Czyli to było do jakiejś ograniczonej liczby osób Snapchat, tak? Taki prywatny snap. Mhm.
To nie był jakiś publiczny Snapchat, nie, nie byłyśmy znane, byłyśmy, gdzie my byłyśmy znane, Robercik?
Czyli nie było to wrzucone, nie było to wrzucane po to, żeby
Na Gocławiu.
W promenadzie.
się wybić, tak?
Gdzieś tam przy promenadzie, bo wiesz, tutaj jesteśmy z jednej, z jednej dzielnicy okolicy. Gdzieś tam...
Znaliście się w ogóle przed tym, jak Marta się wybiła?
Nie, nie, potem, potem my ich zaczepiałyśmy. Gdzieś tam widziałyśmy ich.
Później się widywało. Wtedy my, my byliśmy bardziej popularni i Marta się w ogóle nie wstydziła. Zresztą ja, ja mam do niej taki stosunek, że ja jednak mimo tych emocji, które ona teraz opisuje, to mam do niej dużo szacunku za to, że przełamała tabu i była taka odważna. Ale w, w, tak bezpośrednio też zagadywała, idziesz po promenadzie i cię Linkiewicz zaczepi, jak byłeś popularny wtedy.
Mhm.
Tak, młoda byłam szalona i e, porywcza.
Mhm.
E, poczekaj, bo o czym, o czym ja mówiłam? E, o Snapie. Miałyśmy wtedy siedemset wyświetleń, prowadziłyśmy wspólnie tego Snapa, ale to gdzieś tam było zamknięte grono osób, które znałyśmy po prostu. siedemset wyświetleń miałyśmy i któreś z naszych znajomych to zgrało um, z tego Snapa i wrzuciło na YouTube'a.
Mhm.
I pamiętam, że e, tylko siedziałyśmy właśnie z tą moją koleżanką przed e, Przed YouTube'em, przed Facebookiem widziałyśmy, że nasi znajomi to zaczynają udostępniać. Każdy po kolei, potem e, portale plotkarskie.
I jaka była właśnie taka twoja pierwsza świeża reakcja?
Boże!
Najpierw była radość, o Boże, jestem popularna, czy o kurde, ale i będzie przypał?
Nie, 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 yy, nie, nie. Jak zobaczyłyśmy, bo wiesz, wszystko było fajne i śmieszne, dopóki, yy, dopóki my same o tym wiedziałyśmy, dopóki nasi znajomi, znajomi o tym wiedzieli.
Mhm.
Ja byłam, e, zaczęłam się bać w momencie, w którym właśnie zobaczyłam, że e, portale zaczynają o tym pisać, że w ogóle szok, e, kto to jest, e, dziewczynki osiemnastoletnie, e, takie rzeczy mówią w internecie. E, ja miałam nadzieję tylko, że to się nie, nie przedostanie dalej właśnie do mojej szkoły. Bo tak jak, tak jak ci mówię, właśnie miałam wtedy maturę i nawet nie przyszło, nie, nie myślałam w ogóle o tym, że wyrzucą mnie ze szkoły, ale wiedziałam, że będę mieć nieprzyjemności z tego, z tego tytułu.
A to jest w ogóle legalne, że wyrzucasz dziewczynę ze szkoły, bo uprawiała seks gdzieś i się tym pochwaliła publicznie? To m- można tak?
<laughs> No chyba można.
Można.
E, właśnie a propos tej szkoły. To było naprawdę dla mnie dołujące, ponieważ zostałam wyrzucona z tej szkoły po prostu na, na bruk. Pamiętam, że wyszłam e, z, z tej szkoły, wsiadłam na krawężniku i zaczęłam płakać, bo nie...
Ale jak, jak wyglądało to wyrzucenie ze, ze szkoły? Bo poszłaś y, normalnie na, za, na zajęcia, bo mówisz, że wyszłaś ze szkoły, usiadłaś na bruk, zaczęłaś płakać. Czyli poszłaś i dostałaś tak, taką informację, że bardzo mi przykro, ale...
Tak, tak, tak.
wyrzu- Kto ci ją przekazał? Dyrektorka czy...
Wicedyrektorka, z, to psycholog z dyrektorką, wiesz co, kiedy to było? Z pięć siedem lat temu jakoś. To była wicedyrektorka.
I, i, i co im na to odpowiedziałaś?
Nic. Nie powiedziałam nic, po prostu byłam załamana tym, jak ludzie się na mnie patrzyli, tym, tym w ogóle, że musiałam tam być i ci, ci wszyscy ludzie e, coś mówili za moimi plecami, nie wiem, to było straszne naprawdę.
Mhm. Mhm.
Zostałam bez pomocy psychologa i no wiem, wiem, jestem tego świadoma.
Ale to jest sama sobie trochę zgotowałaś ten los.
Jestem, jestem tego świadoma.
Mamy y, telefon od widza z pytaniem.